Poznaliśmy się z panem Maćkiem w 2014 roku, gdy szukaliśmy architekta i wykonawcy naszego projektu budowlanego budowy hali produkcyjnej w Łapach. No jak wiadomo, na początku była tak zwana nieufność, nie znaliśmy się jeszcze, słyszeliśmy tylko pozytywne opinie na temat firmy Archime i pana Macieja Ajdysa. I powiem szczerze, że potwierdziło się to, czego dowiedzieliśmy się wcześniej. Z panem Maciejem udało nam się zrealizować dwie koncepcje. Z jednej strony był architektem, który zaprojektował cały budynek. Z drugiej strony z czasem wzbudził moje zaufanie na tyle, że postanowiłem powierzyć mu rolę inwestora zastępczego, co wiązało się z oszczędnościami, których się wcześniej nie spodziewałem. Pan Maciej zaproponował nam zmianę konstrukcji hali z konstrukcji takiej przewidzianej może trochę na wyrost do rzeczywiście potrzebnej odporności ogniowej. Dzięki temu zaoszczędziliśmy na tym około 120 tysięcy złotych. Pan Maciej ma bardzo ciekawy sposób funkcjonowania i działania. Stara się porównać oferty oferentów jeden do jednego. Bardzo precyzyjnie wyznacza sobie to, co chce wycenić, a potem punkt po punkcie domaga się oferty od każdego z oferentów. Dzięki temu możemy porównać oferty jeden do jednego, co powoduje, że możemy wybrać oferenta, który daje nam najlepsze warunki. Jeżeli chodzi o poczucie bezpieczeństwa podczas procesu inwestycyjnego, firma Archime bardzo nam pomogła, ponieważ specjalizuje się w produkcji opakowań, a nie w budowaniu hal produkcyjnych. Dzięki temu zyskaliśmy <clears throat> kogoś, kto był dla nas swego rodzaju przewodnikiem, który wykorzystując swoje bogate doświadczenie z branży budowlanej, pomógł nam przez ten proces produkcyjny przejść bardzo dobrze. Zawsze mogliśmy liczyć na firmę Archime i pana Ajdysa, co powodowało, że czułem się bezpieczny podczas procesu inwestycyjnego, no i chciałbym to uczucie też kontynuować przy kolejnych inwestycjach. Pan Maciej, jeszcze dodam na koniec, jako człowiek jest wspaniałym człowiekiem, z którym naprawdę warto współpracować.